O, jeszcze raz. Jeszcze raz y, musiałem się połączyć, ponieważ padł internet w pomieszczeniu, w którym jesteśmy. Właśnie szkoła ma to do siebie, że y, powinno być jak najmniej internetu, a jak najwięcej y, rozmów na żywo. Tak więc y, jeszcze raz powtórzę to, y, co powiedziałem przedtem. Mam nadzieję, że osoby nowe, niezwiązane z kostką, nieznające kostki, miały okazję choć trochę poznać właśnie naszą szkołę, trochę też naszych nauczycieli, uczniów, którzy, którzy są obecni, obecni w, w naszej szkole. Moi kochani, razem ze mną tutaj jest Andrzej Kostkowy, który ponoć kiedyś, prawda, odgrywał bardzo znaczącą rolę, był przytulakiem i maskotką wielu uczniów, którzy mogli u Andrzeja wylać łzy, ale też, prawda, okazać radość. Tak więc mam nadzieję, że Andrzej Kostkowy nie będzie cierpiał na brak nowych przyjaciół i już od września będzie mógł też poznać nowych, nowych uczniów. On nam towarzyszy, spędza swój czas w bibliotece, tak więc mam nadzieję, że tam też za chwilę wyląduje. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim tym, którzy dzisiaj do nas zawitali, którzy się zainteresowali, którzy poświęcili swój czas, aby być z nami na tym dniu otwartym, jakże innym niż te wszystkie, tak jak już powiedziałem w poprzedniej transmisji, która się nie udała. W zeszłym roku mieliśmy bardzo dużo osób, które były zainteresowane szkołą, przyszły sprawdzić i zobaczyć, jak wygląda szkoła. W tym roku, ze względów nam wiadomych, jesteśmy obecni w sieci. Chcieliśmy przeprowadzić ten dzień otwarty online i tak też się nam udało zrealizować. Tak więc praca, która została powzięta, mam nadzieję, że zaowocuje tym, że z miłą chęcią we wrześniu do nas zawitacie i będziemy się mogli wtedy poznać na żywo. No i oczywiście już wspomniany Andrzej też będzie mógł być z wami. I będąc tutaj w szkole, w holu też naszym, naszej kostki troszeczkę tutaj po, po, pokażę, chciałbym serdecznie podziękować tym, którzy ten dzień, dzień otwarty online zorganizowały, przygotowały, dały możliwość tego, abyśmy się mogli spotkać choć trochę, choć na chwilę właśnie w szkole. I tutaj, jak się teraz obrócę, są ze mną razem dwie panie Agnieszki, które machają. Bardzo chciałbym im serdecznie podziękować właśnie za to, że poświęciły bardzo dużo czasu, energii, miłości, zaangażowania do tego, aby ten dzień mógł po- powstać. Tak więc Myślę, że bez nich sam bym tego nie zrobił. Może by byli inni chętni, ale naprawdę mogliśmy zobaczyć, że kolejne akcje są też dla nas, nie są dla nas przeszkodą, ale okazją do tego, żebyśmy mogli też doskonalić swoje zdolności informatyczne. Tak więc bardzo im jeszcze raz dziękuję z serca, że razem mogliśmy tworzyć ten dzień. Również dziękuję też nauczycielom, którzy się zaangażowali w ten dzień otwarty, którzy byli z nami na transmisjach, którzy brali aktywny udział w omawianiu właśnie profili, przedstawianiu tych profili, ale też dziękuję tym nauczycielom, którzy się włączyli w akcję promowania filmów, czy nagrywania też różnych filmików, które swoją drogą przez najbliższy czas, myślę, że najbliższy tydzień, trochę dłużej, będą prezentowane na naszym profilu facebookowym, na którym Was też serdecznie zapraszam. Jest to ich wielki wkład w to, aby też i uczniowie się zaangażowali w tym dla nas też dziwnym i trudnym czasie. Tak więc dziękuję nauczycielom, wychowawcom za to, że zaangażowali swoich podopiecznych i razem mogliśmy też tworzyć właśnie ten wirtualny dzień otwarty. I dziękuję też uczniom, dziękuję samorządowi uczniowskiemu za też poświęcony czas, za to, że byli na tych inicjatywach, w tych pokojach, opowiadali, komentowali. Jak widzieliście, starają się, starają się, uczymy się też bycia w świecie, uczymy się rozmowy, tak więc mam nadzieję, że i dla mnie, i dla nich był to też ten czas, w którym mogliśmy właśnie poćwiczyć zdolności wirtualne. Tak więc dziękuję wszystkim uczniom z tych klas, które się zaangażowały, aby stworzyć filmiki, które są bombą, są super, mi się strasznie podobają i mam nadzieję, że również Wam się spodobają i będziecie chętnie oglądać. Więc jak widzicie, Kostka stwarza dużo, dużo możliwości do tego, abyśmy mogli wspólnie działać, wspólnie pracować, wspólnie się też nie bać. Tak jak patron Kostki, święty Stanisław Kostka, nie bał się kiedyś wyruszyć z Polski do Rzymu, aby wstąpić do Towarzystwa Jezusowego. Wam nie będziemy kazać wstępować do Towarzystwa Jezusowego, ale przyjdźcie do Kostki, przyjdźcie rozwijać swoje talenty, swoje pasje, zainteresowania. Razem możemy więcej. Niech to będzie nasze hasło i nie bójmy się tego, nie bójmy się tworzyć fajne, dobre rzeczy. Tak więc dziękuję jeszcze raz wszystkim zaangażowanym w ten dzień. Dziękuję za wszystkie nagrane filmy, jeszcze raz wystąpienia, przedstawienia. Bardzo serdecznie pozdrawiam tych, którzy teraz też komentują. Widzę ojca Pawła, widzę pana Józefa Rostworowskiego, widzę Anię, Dominikę i tych innych, którzy, którzy mi się teraz tutaj nie wyświetlają na, na wyświetlaczu, ale Was również bardzo serdecznie pozdrawiam. Pozdrawiam też ojca dyrektora, który siedzi u siebie i za chwilę go też odwiedzimy, aby się ucieszyć tym, że mam nadzieję fajnie wyszedł nam ten dzień. O, jeszcze Ania Świaczny, profesor, pani Anna Świaczny też do nas tutaj widzę dołączyła. Tak więc bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Na wszelkie pytania, sugestie, jakieś właśnie tutaj pytania odnośnie rekrutacji, czy też samej szkoły funkcjonowania, zapraszamy Was do tego, aby odwiedzać Facebooka, naszą stronę internetową w w w kropka kostka kropka edu kropka p l oraz pisać na maila rekrutacja małpa kostka kropka edu kropka p l. Numeru telefonu nie pamiętam, ale jak wejdziecie na stronę, to tam będzie, to tam jest do, do wyszukania i na pewno łatwo znajdziecie. Tak więc dziękuję Wam jeszcze raz. Pozostańcie dobrze, wspominajcie nas i oglądajcie nasze materiały. Do usłyszenia.